Cześć kochani! Jakiś czas temu na moim Instagramie, na który Was swoją drogą bardzo serdecznie zapraszam i na mojego TikToka również, zrobiłam ankietę z pytaniem, jaki najgorszy tekst usłyszeliście na pierwszej randce. Komentarze Wasze tak mnie zdziwiły, że stwierdziłam, że musi być na ten temat odcinek. I wniosek, słuchajcie, z tej ankiety jest jeden, że jeszcze ważniejszym niż to, o czym gadamy, jest to, o czym gadać nie powinniśmy. Dlatego, że jeżeli pewne nietaktowne rzeczy zostaną powiedziane na pierwszej randce, to istnieje bardzo mała szansa, że odbędzie się randka numer 2. Pierwsza kategoria tematów, o których według mnie nie warto rozmawiać, albo inaczej, może raczej rzeczy, których nie warto mówić na pierwszej randce, to są takie niefortunne icebreakery, które często przydarzają się ludziom na pierwszej randce. I to są wszystkie komentarze względem drugiej osoby z serii ale ty jesteś nieśmiały, nieśmiała, albo ale ty dużo mówisz, albo ale ty mało mówisz. Pamiętajcie o tym, że gadatliwość albo małomówność często są elementami towarzyszącymi sytuacjom stresowym. Na początku to się często ludziom zdarza i tego typu tekst wcale tej osobie nie pomoże, tylko sytuacja się pogorszy. Jeżeli macie dobrą wolę, przejmijcie pałeczkę, zadawajcie pytania, mówcie od siebie, uśmiechajcie się dużo, na pewno to będzie lepszym rozwiązaniem. Kategoria druga to jest w ogóle kategoria, która wygrała w mojej ankiecie, w sensie, że tego typu odpowiedzi było najwięcej. I to są wszystkie komentarze, które dostajecie na randkach co do waszego wyglądu. I to oczywiście takie komentarze, no niestety negatywne, albo takie mieszane, nie? Że niby komplement, ale jednak taka jednocześnie szpileczka. Nie jesteś w moim typie urody. No jak miło coś takiego usłyszeć, nie? Na randce, no po prostu czad, nie? Super, po co się ze mną widzisz? W to podchodzą też wszystkie teksty typu o, wolę brunetki, wolę blondynki. I tak samo jeden chłopak usłyszał na przykład, że jest za niski, że dziewczyna woli wysokich. Myślałam, że na żywo będziesz wyglądać lepiej. No świetnie. Patrząc tak na Ciebie, wydawało mi się, że możesz mieć większe. I to o cyckach tej dziewczyny. No dramat, słuchajcie. To jest też wskazówka, żeby dawać zdjęcia, na których wyglądamy tak, jak faktycznie wyglądamy. Nie sprzed wielu lat i nie sprzed 10 kilogramów, tylko te autentyczne, bez filtrów. To jest w ogóle mój hit. Koleżanka usłyszała, wyglądasz jak mój kuzyn z Niemiec. <laughs> Boże, się myślałam, że nie można usłyszeć nic gorszego na przykład, niż wyglądasz jak moja ex, a to się również Wam zdarzyło. Albo wyglądasz jak moja mama, chociaż to w sumie pewnie może być komplement, jeżeli ktoś ma bardzo dobrą relację z mamą. Teksty kolejne. Dlaczego masz takie wory pod oczami? Serio, powinnaś iść do lekarza. Niby troska, niby można by się cieszyć, taki miły chłopak, ale jednak no, ktoś nam wytyka i wyglądamy, coś mu tam się nie podoba, nic miłego. Idziemy dalej. Zawsze miałaś tendencję do bycia grubszą?
Albo masz niezłe nogi, ale ten brzuch. Niby komplement, ale nie, ktoś nie może się powstrzymać, walnie również szpileczkę. Nigdy nikomu nie dogodzisz w pełni. Inna dziewczyna usłyszała, czy będę mógł Cię utuczyć. Dobra strona wszystkiego jest taka, że każda potwora znajdzie swego amatora. <laughs> Czyli jedni wolą szczuplejsze, drudzy wolą takie bardziej okrągłe dziewczyny i to jest super, nie? Pamiętajcie, że ta osoba, nawet jeżeli nie jest dla Was, to ona dalej potem idzie przez ten rynek randkowania i cały czas szuka, więc nie ma co jej zniechęcać. I to, że nam coś się nie podoba, nie znaczy, że nie spodoba się innej osobie. Komentarze co do wyglądu tylko w momencie, kiedy są pozytywne. Trzecia kategoria, komentarze co do wieku. Czyli w skrócie, wszystkie rzeczy typu na zdjęciach wyglądałaś młodziej, albo ty to już taka trochę stara panna, albo jeszcze jeden hit, ty już nie jesteś pierwszej młodości, no też świetne. Kategoria czwarta. Życie randkowe i uczuciowe. Wszystkie teksty z serii, no to jak Ci idzie tam na tych portalach randkowych, albo ile czasu już tutaj jesteś, są krępujące, bo wiadomo, że widzimy się z osobą, która na moment obecny no jeszcze nie znalazła tej takiej swojej osóbki. Jak długo jesteś na Tinderze? Co jest z Tobą nie tak, że jesteś sama, nie? No to wszystkie tego typu komentarze no zostawcie dla siebie. Takie dopytywania się są trochę według mnie nie na miejscu. Chyba że oczywiście minął już pewien czas jakby rozmowy, już się fajnie w sobie czujemy, to jasne, że można sobie tak na luzie zacząć opowiadać o pewnych tam doświadczeniach, często z przymrużeniem oka i śmiejąc się. I tutaj oczywiście też przypomnę, że jeżeli zdarzy Wam się usłyszeć coś takiego na randce skierowane w Waszym kierunku, to jest na ten temat odcinek, także podczepię go dla Was oczywiście. Bądźcie też przygotowani na moment, kiedy dostaniecie taki komentarz. Piąta kategoria. Kategoria ex. O ex na randkach nie gadamy za dużo. To są niekomfortowe sytuacje. Szczególnie kiedy chłopak na randce wyciąga zdjęcie i pokazuje zdjęcie swojej ex. To w tym momencie naprawdę możemy mieć wrażenie, no, że albo nas porównuje, albo szuka kogoś takiego samego, albo jeszcze się z tego nie wydobył bagna, z tej byłej relacji i cały czas to się za nim ciągnie. Również nie warto wchodzić w te liczby, tak ilu wcześniej miałaś chłopaków, ile wcześniej miałeś dziewczyn. Hitem, który dostałam w komentarzu było: proszę o cierpliwość, jestem rozwiedziony, ale jeszcze mieszkam z żoną. Mieszkanie trudno jest sprzedać. Chcę się z tobą spotykać, ale mieszkam jeszcze z ex. Kategoria szósta. To jest, słuchajcie, generalnie można powiedzieć, zagadanie drugiej osoby na śmierć swoim jakimś tematem, który tylko i wyłącznie nas interesuje. Są takie męskie tematy, jakaś motoryzacja, lotnictwo, technologia, komputery, tam jakieś szczegóły, co w środku siedzi, parametry, to nie są sprawy dziewczyn. Tak samo dziewczyny facetom na randkach nie opowiadamy krok po kroku o naszych rytuałach urodowych albo o ciuchach, gdzie, co, jak.
Bo to po prostu najczęściej, oczywiście może się zdarzyć, że tak nie jest, ale najczęściej to wcale drugiej osobie nie pasuje, a ona może być na tyle kulturalna i miła, no, że będzie nas słuchała, potakiwała i jeszcze tam zadawała pytania, a się generalnie na tej randce z nami zanudzi. I tutaj przykład był fantastyczny. Chłopak tłumaczył raz, na czym polega długofalowy pomiar prędkości auta. Uznał, że nie rozumiem tego, ale też uznał, że prawda, ją to interesuje. Również do takich tematów właśnie może należeć jakaś taka uniwersalna, ale tylko Wasza pasja, polityka, tak? Nie każdy nią musi się interesować, więc musicie mieć pewność, że druga strona też jest w ogóle w temacie, a w ogóle na pierwszej randce to lepiej nie o polityce. Mówcie o sobie, a nie o danym temacie, czyli czemu coś robicie, co w tym odnajdujecie, co Wam to daje, jak Was to rozwija, a niekoniecznie wchodźcie w szczegóły dotyczące danej dziedziny. Kategoria siódma. Podteksty seksualne. Pierwsze spotkanie z dziewczyną, a ta opowiada mi, jaka to dobra w łóżku nie jest i z iloma facetami to nie spała. Wydaje mi się, że te osoby kierowały się różnymi wartościami, może szukały czegoś innego. Poszliśmy do kina na film, kiedy siedziałam obok niego, on zaczął komentować atrybuty aktorki głośnej przy mnie. Takie zachowania są poniżej poziomu. Jaki masz rozmiar biustu, się chłopak dziewczyny spytał. No generalnie sobie spójrz, czy Ci się podoba całość, czy nie, ale nie wypytuj o takie intymne rzeczy. Dzięki takim tekstom nie będziecie samcem alfa, męskim mężczyzną, tylko będziecie troszeczkę prymitywnymi gośćmi, którzy nie wiedzą, jak się zachować względem kobiety. Kategoria ósma. Wszystkie głupie żarty, gdzie jedziemy po bandzie. Musicie mieć naprawdę pewność, że druga osoba już Was czuje i że między Wami jest jakaś taka chemia umysłowa, żebyście mogli na pierwszej randce wyskoczyć z takimi tekstami. Właśnie teraz słuchajcie, z jakimi? Nie lubisz cebuli? Przecież jesteś ze wsi. Przechodząc obok H&M w Złotych Tarasach. Mam nadzieję, że nie ubierasz się w H&M. Takie troszeczkę snobistyczne, nie? A co jeżeli ta dziewczyna się ubierała w H&M? No bardzo niemiło jej się musiało zrobić. Usłyszałam dawno temu, czy wiesz, jak pachnie trup? Babcia mi zmarła i leżała w salonie. Nie wiadomo, jak zareagować. Mam przyjść do niego, pokosić trawę w ogrodzie, by sprawdził, że jestem czegoś warta. Mam nadzieję, że to był żart, bo jeżeli to nie był żart i to było na poważnie, to to jest już dramat, to i szowinistyczna świnia męska. Przyjdź mi kobieto pokosić albo pogotować, zrobię ci egzamin. Dziewiąteczka, kategoria 9, teksty desperata, czyli wszelkiego rodzaju podlizywania się. 500 razy jeszcze najlepiej na tej randce. Czy na pewno dobrze się bawisz? Czy wszystko jest okej? A może chcesz to, a może chcesz tamto, a na koniec spotkania, i to jest coś, co miało miejsce, na pierwszej randce z neta ktoś pyta się, jak mu się podobam. Teraz sobie wyobraźcie, ktoś Wam zadaje pytanie, jak Ci się podobam? I teraz są dwa scenariusze. Nie podobasz się, no to strasznie głupio, nie? No to jak to odpowiedzieć, prawda? No przepraszam, nie do końca jesteś w moim typie. Właśnie sami sobie strzelamy w kolano. Teraz wyobraźmy sobie scenariusz numer 2. Tak, podobasz mi się, no się zadeklaruję już, nie? To jest etap poznawania się, badania, także nie ma co wymuszać tego typu odpowiedzi, tylko trzeba obserwować. Obserwować energię, język ciała drugiej osoby, czy się śmieje, czy się czuje komfortowo przy nas.
I upewniamy się oczywiście po spotkaniu, tak, albo na sam koniec pytamy się, czy się znowu widzimy, albo że mówimy, że mamy nadzieję, że się znowu widzimy. Można to również właśnie napisać SMS-em, zdzwonić się i zobaczyć, czy druga osoba na to jest responsywna, czyli w skrócie, czy jest chętna. Taki hicik, który spotkał dziewczynę jedną. Chłopak powiedział jej, że przestanie słuchać muzyki, którą lubi i zacznie słuchać tej, co ona. Także koleś no naprawdę wie, co lubi, nie? <laughs> Wie, że lubi to, co lubi dziewczyna, z którą się spotyka. Nie, słuchajcie, coś takiego świadczy o tym w skrócie, że faktycznie jesteśmy troszkę zdesperowani, chcemy się dopasować za wszelką cenę, przypodobać drugiej osobie. I kategoria 10. Pieniądze i zarobki. Delikatny temat. Tutaj naprawdę bardziej trzeba po prostu obserwować sobie, kto jaki ma do nich stosunek, do kariery zawodowej, do pieniądza, do wydawania, do oszczędzania. Po prostu to wyjdzie w praniu. Myślę, że to absolutnie nie jest temat na pierwszą randkę. Aczkolwiek są oczywiście takie tematy z pieniędzmi, które są nieuniknione na pierwszej randce, czyli na przykład kto płaci. Jeżeli chcecie zasugerować, że jakoś dzielicie koszty, to musicie robić to subtelnie. Dlatego jest na ten temat odcinek, który również Wam podczepię, ale jak widzicie, no to tutaj dziewczyny właśnie w mojej ankiecie miały bardzo taką agresywną tą komunikację, czyli w skrócie usłyszały, teraz Ty płacisz. Po zapłaceniu tam na początku na przykład spotkania za kawę i ciastko, ten chłopak nie powiedział, bo podejrzewam, że takiej sytuacji wtedy by właśnie niekomfortowej nie było, nie powiedział, to spokojnie, ja teraz zapłacę, a następnym razem zapłacisz Ty, bo wtedy byłoby to właśnie tak ładnie, elegancko powiedziane, no tylko po prostu wywalił jej, teraz Ty, autorytatywnie, teraz Ty płacisz. Inna dziewczyna miała właśnie sytuację z kolei, że pierwsza randka, facet chciał iść na pizzę i od razu zaznaczył, że każdy płaci za siebie. No słuchajcie, jak jesteście razem na spotkaniu, to przede wszystkim zawsze musimy być tacy chętni do współpracy, czyli my ustalamy na tym spotkaniu z drugą osobą, czy dzielimy się, albo że ja jestem głodny, to ja wezmę pizzę, może chciałabyś ode mnie spróbować, możemy się podzielić, albo jak jesteś też głodna, to śmiało weźmiesz kawałek. I myślę, że to jest takie troszeczkę bardziej proludzkie, szczerze mówiąc, bo jak idziemy z kolegą, koleżanką, to również często jakby jesteśmy tacy uprzejmi i życzliwi. Takim również warto być na pierwszej randce. 11. kategoria tematów ryzykownych na pierwszą randkę to jest religia. Nie mówię, że zawsze to jest nie na miejscu, no ale właśnie czasami jest. Tutaj jedna osoba w ankiecie napisała, że dostała pytanie, jaka jest Twoja ulubiona modlitwa? Jeżeli chcielibyśmy mieć osobę, która jest wierząca, to jest nasze ważne kryterium, tak, w szukaniu partnera. To jest w ogóle super, nie, że macie takie kryterium i faktycznie nie uważam, że powinno się czekać, nie wiem, 5 randek, żeby to w ogóle powiedzieć, wysunąć ten temat i sprawdzić, czy druga osoba też jest wierząca, bo jest szansa, że marnowaliście jakoś tam czas, nie? Bo dla niektórych osób to faktycznie może być deal breaker. Temat religijny może się pojawić na pierwszej randce, ale myślę, że musi to wyjść dość naturalnie. W sensie wpierw wybadajcie, czy druga osoba to w ogóle jest wierząca. Wspomnijcie, opowiadając o swoim weekendzie, że a w niedzielę byliście w kościele, potem zrobiliście to, tamto, siamto i tak dalej. Albo spacerując powiedzcie, że o, tutaj jest jeden z kościołów, który bardzo lubicie, albo ten, do którego chodzicie w niedzielę. Także tych opcji, żeby to wtrącić jakoś, myślę, że jest bardzo wiele, tak? I wtedy zobaczycie już po reakcji, czy ta osoba w ogóle jest z tej bajki, czy nie. Jeżeli jest z tej bajki, to przede wszystkim się ucieszy, że Wy również jesteście z tej bajki. Pierw po prostu badajcie temat, czy to jest osoba, której takie pytanie wypada zadać. 12. kategoria, to jest taka kategoria, można powiedzieć, w ogóle zachowań, nie? Tekstów, które świadczą o pewnym negatywizmie. Te sytuacje, kiedy przeklinamy przy kimś, zachowujemy się agresywnie. Jedna dziewczyna napisała, musiałam słuchać, jak druga osoba jest niemiła dla obsługi. Nie każda osoba jakby lubi taką negatywną atmosferę. Tak samo bardzo duża ilość narzekania na życie, jakie to życie nie jest ciężkie, albo na nasz los, albo krytykowania samego siebie. No już nie mówię o tym, że oczywiście nie możemy też krytykować drugiej osoby, z którą jesteśmy na randce, bo to jest bardzo niemiłe i chamskie i tutaj też się zdarzyło, że facet wyśmiał moją pracę i hobby. Ogólnie chamski był dla mnie to spotkanie, trwało 40 minut. No cieszę się, że tylko 40 minut, chociaż powinno pewnie krócej i współczuję, że aż 40 minut. Myślę, że potrzebny jest pewnego rodzaju balans. Znaczy, że nie ubarwiamy świata, że jest wszystko cudownie i kolorowo i nie mówimy o sobie też w samych superlatywach, nie możemy powiedzieć o żadnych smutnych rzeczach w naszej przyszłości albo o żadnych naszych wadach. To jest właśnie super, że dostrzegamy i w sobie, i na świecie, i w innych ludziach zarówno to dobro, tak, i te pewne jakieś takie niedoskonałości. Koniecznie piszcie w komentarzach, jakie inne teksty, takie no kwiatuszki właśnie, usłyszeliście na randkach, które sprawiły, że czuliście się no niefajnie. Buziakuję Was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Koniecznie subskrybujcie kanał i wciśnijcie dzwoneczek, dlatego że można subskrybować, ale bez dzwoneczka to i tak nie będziecie dostawać powiadomień o nowych filmach, które są na kanale. Wpadajcie do mnie w międzyczasie na Instagrama, żeby być na bieżąco, na TikToka i na Facebooka. I buziakuję Was bardzo serdecznie i do zobaczyska za tydzień. Pa, pa, pa.